Cześć, cześć! Na blogu zobaczycie przepis, w jaki sposób przygotować oranżadę z bzu czarnego, konkretnie z kwiatu bzu. Jest to bardzo ciekawa receptura, ponieważ w ogóle nie wymaga użycia drożdży, żadnych drożdży piwowarskich, które ja zazwyczaj używam. Nie mam tutaj drożdży piekarniczych. Opieramy się na, na po prostu naturalnych drożdżach, które w tej oranżadzie występują. I chciałam Wam pokazać, mam nadzieję, że jedną ręką mi się uda, że ona rzeczywiście jest gazowana. Jest to napój fermentowany w stu procentach. A! A, naturalnie gazowany. Ohoho, tak jest jak się robi samemu. Moja siostra gra na komputerze i tym razem mnie zostawiła, widzicie. Minecraft nie będzie czekał. Już Wam chciałam bardzo, bardzo pokazać po prostu te bąbelki. Taka lemoniada, oranżada trzyma się przez długi czas, nawet kilka miesięcy, więc spokojnie. O, widzicie, jak jest super gazowana, fantastycznie, tak? I zupełnie bez udziału drożdży, kochani. Znaczy bez, z udziałem drożdży, ale dzikich drożdży, bez udziału żadnych drożdży komercyjnych. Także zapraszam na bloga. Ja już skoro sobie nalałam, będę się cieszyć lemoniadą bzową. Można ją przechowywać w chłodnym miejscu. Ona znowu się nagazuje, tak jak inne napoje domowe fermentowane. Znowu tutaj nam napęcznieje, tak? I będziemy ją mieć e, znowu dogazowaną. Także do czytania, miłego dnia, zapraszam Was na bloga. Hej, hej, pa, pa. Aha, i na blogu Wam napisałam, ale pewnie nie każdy bloga czyta, że przepis dostałam od pani Zosi, pani farmaceutki z sąsiedniego miasta i właśnie tę lemoniadę, też od niej oranżadę dostałam w prezencie, ponieważ ja tego roku byłam w Gruzji w okresie kwitnienia bzu i po prostu sama sobie nie zdążyłam jej przygotować. Przygotowałam za to wino bzowe już rok temu, które wyszło mi jak taki dość mocny winiacz, ponieważ zapomniałam go przebutelkować, stąd też przepisu Wam nie daję. Do sczytania tę lemoniadę bardzo polecam, jeśli bez jeszcze znajdziecie. Hej, hej! Dobra, wyłączę sobie to najpierw, potem będziemy pili. Ona nie powinna mieć procentów, myślę, że to minimalnie zero przecinek pięć w ogóle tam promila, to nawet nie sądzę. Mi się wydaje, że zero przecinek zero jeden. Minimalnie, minimalnie może mieć odrobinkę alkoholu, ale myślę, że tutaj prawie w ogóle, w ogóle nie ma, także praktycznie napój jest bezalkoholowy. Hej, hej. A to jest lawenda, już zaczyna pięknie kwitnąć. Pa, pa.